Pierwszy wyskoczyć.
Tutaj za chwilę powstanie skocznia.
Ten kamień też weźmiemy do akcji.
Wszystko będzie wzięte.
Palej maszynę!
No już jedziesz czy nie?
A Remas?
Co Remas? Jedź, bo mi się bateria kończy.
No ale Remas przyszedł do ciebie,
No to niech... Ja.
Pasy muszę zapiąć.
Jest.
Tyle się ubierze.
Dawaj, dawaj, ubieraj się grubo.
Nie, aż tak grubo nie.
Ej, weź lepiej sobie tutaj załóż, taki kompakta.
Nie mam nic zbijania w ogóle.
A wy gdzie się chowacie?
Żeby tylko nic mu się nie stało, nie kurwa. Dawaj łysego, łysego, żeby kask ubrał i widać.
Dawaj gaz, gaz jest najlepszy. Gaz musi być.
Jak kierowca rajdowy.
To jest Ayrton Senna! Puśćmy zaraz!
Dobra, wyłącz idźcie tam, nie?
Dobra. Łysy!
Obracaj się.
Skakuj! Brrr.
Ej! Siadaj, dajesz!
Dawaj, dawaj!
Odsuń się, żeby widział.
Nie, on na pewno 60 pojedzie?
Nie, ja już to... No, trzymaj kciuki za łysego.
Ja co? Ej, wyjdź na bok! Oh, shit! Weźcie, wyciągajcie go!
Łysy, dobrze?
No.
Weź buta mi przynieś, Łukasz.
Dobra, wyskakuj, na koło go stawiamy.
Przynieś mi buta.
O kurwa!
Kurwa.
Zostaw ją dzisiaj.
Kurwa!
Znowu skok, nie?
Dobrze, że miałeś kask, no normalnie!
Kurwa, ty, ja
Ty, my nim nie dojedziemy.
Dawaj, Witek!
buta zgubiłem.
Ej, my nim nie dojedziemy.
Witek!
Ja pierdolę!
Żeby cię... Ej, ty łysego weź!
Wejdź na górę, triumfie!
Się odbija.
Weź na niego, Krzychu!
Ej, to nie posięga?
Tak pokaż.
Czekaj, stój, czekaj, ja też wejdę.
Dajcie go na koła!
Ja do następny.
On to przeżyje?
Kurwa, nie. Ej, ako się wyrwało, nie pojedziesz.
Jak się wyrwało?
Się wylało z niego coś.
Odpali, napycha.
Dobra, wylewa się coś z silnika.
Ale ej! Weź kamerę na mnie, nie? Wiesz, jakie to jest fajne uczucie, jak się koziołkujesz samochodzie.
Ja buta zgubiłem, ja mówię coś.
Realnie.
Ej, gdyby nie kask, nie?
Chodź, na koła go stawiamy. Ale tu, patrz, mam siłę tutaj na głowie. Pokaż. Tutaj takie lekkie.
Łysy teraz się filmuje?
Łysy, teraz się filmuję.
Ale...
Aż mu się trzęsie jeszcze, kurwa, chuj.
No.
Ej, dobra, postawcie go.
Chodź, ej, Łukasz.
Ty, ja go sam postawię!
Masz i Krzychu. Filmujesz.
Dawaj.
Nie pojedziesz.
Jaka maszyna to?
Jak nie pojedzie? Odpali na pewno.
Spódnicy się woda wylała. Wszystkie klucze pogubił.
Pozbiera.
Wszystko niech będzie filmowane, nie? Wszystko ma być filmowane.
Ja pierdolę.
No ale...
Patrz, no idzie.
To jest moja ekipa filmowców. Dobra, maszy.
Kurwa, ja miałem jechać. Nie, ale ty wiedziesz jakiś sześć dych, aż tak, nie no za...
Taki wypadek, ja pierdolę.
Łysy, miałeś pasy?
No.
Normalnie tak się wykurwiło wszystko.
Odpięły się Kto jedzie, Kiki?
No piki.
Jo.
Weź Fiata tak z daleka z filmu, jak on wygląda.
No Fiata filmu, idioto.
Jaki walne?
Ale dużo koziołkował wiatr? Kurwa, bo no, zapikowałeś centralnie ty.
Zobacz tutaj, oto.
Tu o dotąd leciał aż jo.
No to zobacz.
Ej, to jest jeszcze...
Ja nie mogę.
Tu dopiero kurwa tak.
Ja mówię, ja pierdolę, co się dzieje.
O, to droga jaką przeleciał.
Ładnie, co?
Wszyscy wyrwało tu.
No podnieś to?
Ale nie, zobacz, my z łysym ten kamień wielki.
No i nasze nic nie ruszyło, nie? Gdyby nie to, to dobrze bym poleciał wtedy.
Nie, to za wysoko, no to normalnie, kurwa. Jesteś kurwa za kamikadze. Łysemu życie niemiłe.
Oj, chyba olej poszedł.
Nie odpali chyba, co?
Co? Jeszcze, od tej strony ten... Otwórz masę.
Jezu, znowu!
Rada kurwa.
Ty, a macie jak wychodziłem z samochodu ze środka?
Nie, ale nie.
Jest wszystko łysy. Co? Co?
Ty kierowałeś?
Nie, łysy.
Kamikadze.
Ja miałem jechać, to nie chciał. Ty, Rafał, jak to wyglądało z daleka?
Ej, tutaj.
Fajnie?
Elegancko, no.
Ej, czyja?
Wysoko było. Ja mówię, ty zapikowałeś. No. Jak myślisz, a po chuj to wyrzucasz?
Ej, co wy robicie?
Otwieramy.
Kurwa, to bluzę ci rzucę.
Witek, kurwa, dam, testujemy, jedziemy.
Jo, mówię.
Albo na drugi skok przynajmniej.
Nie no, Trzeba go zrobić jeszcze, żeby skoczył. Ja mam skoczyć, kurwa.
Trzeba go zrobić, nie? Żeby odpalił.
Odpali, ja go zrobię.
Tu jakieś te...
Ej, wszystko spało.
Trzeba, weź go spalić.
Łysy, odejdź.
Już zaraz.
Ty, ale aż było, nie? Się zgięło.
Ładnie pikował.